Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, moi drodzy, najdrożsi. Pewnie niektórzy myśleli, że ja prysnąłem z kasą, którą zebrałem z YouTube'a na jakieś bezludne wyspy i sobie balanguję, bawię się, gdzieś w ciepłych krajach wypoczywam, wykupiłem jakąś najdroższą wycieczkę, ponieważ tyle zarabiam na YouTube. Nic z tych rzeczy. Ja sobie odpoczywałem. Dłuższa przerwa była, ale ja ją sobie zaplanowałem. Także bardzo Wam polecam, moi kochani, żebyście sobie czasem w życiu zrobili taką przerwę i na przykład przez tydzień nie sprawdzali, co się dzieje, żebyście nie włączali YouTube'a, żebyście po prostu sobie odpoczywali, czerpali przyjemność z życia, z tego, co widzicie na zewnątrz, nie patrząc się w monitor, w telefon. Ja sobie zrobiłem taką przerwę, tak jak powiedziałem, zaplanowałem to sobie w maju, o tym opowiem trochę później, o tym intensywnym miesiącu maju. Zaplanowałem sobie, że przez jakiś tydzień odłączę się totalnie i naprawdę się odłączyłem. Nie wiem, co się dzieje, nie sprawdzałem żadnych informacji, nie wiem dosłownie nic, nie oglądałem żadnych filmów na YouTubie, no czasem coś tam sprawdziłem na moim kanale, ewentualnie kilka filmów, ale o tematyce zupełnie innej, takiej dającej trochę radości i odpoczynku. Co jest najważniejsze? Będą duże zmiany, ponieważ wiecie, 27 tysięcy subskrybentów, subskrypcji to jest bardzo dużo. Ja nie jestem nastawiony na subskrypcję. Wręcz przeciwnie, ja nie jestem żadnym karierowiczem, który chce zrobić karierę na YouTube. Ja jestem zwykłym informatorem, po prostu robię to z przyjemności i z radości. Jednak miesiąc maj był tak intensywny, był taki ciężki, ja postanowiłem zrobić to maksymalnie tak bardzo, tak dużo, jak tylko potrafię i zrobiłem ponad 60 filmów, około 60 chyba. I taką ilość robią ludzie, którzy zarabiają, którzy żyją z YouTube'a, którzy po prostu traktują to jako zawód, jako dochód. Ja to traktuję jako dodatek, jako hobby. Oczywiście pomyślałem sobie w pewnym momencie, że czemu nie, że to byłoby fajne, żeby właśnie przejść na ten profesjonalizm w przyszłości i robić to, ponieważ ja to robię z pasją, ale wtedy nic innego robić nie możemy, musimy się skupić tylko na tym i już żadnej innej pracy raczej wykonywać nie możemy, ponieważ to absorbuje bardzo dużo czasu. I ja tak sobie obliczyłem i wyszło mi, że średnio dziennie traciłem na YouTube, na ten kanał około 5-6 godzin, czyli robiąc coś innego, pracując jeszcze gdzieś, ponieważ trzeba się utrzymywać. Cały mój wolny czas szedł na YouTube. Cały mój wolny czas, zaniedbywałem moje prywatne sprawy. Mam też inne pasje życiowe, z których nie mogłem korzystać, ponieważ cały swój wolny czas przeznaczałem na YouTube. I tak jak powiedziałem, jeśli to byłby mój zawód, jeśli ja bym to wykonywał profesjonalnie, z tego żył, to okej. Mógłbym to robić przez 8 godzin i mógłbym wrzucać te 3 filmy dziennie nawet, tak jak robią inni. Wiecie, wszyscy ci, którzy wrzucają dużo, oni są profesjonalistami. Nikt, kto robi to amatorsko, nie wrzuca 60 filmów miesięcznie. Nikt, prawdopodobnie nikt. Nikt nie traci 6 godzin. I tutaj nie chodzi o to, żeby zarabiać pieniądze, że niczego nie można dać od siebie za darmo. Oczywiście, że można, ale wiecie, tutaj już wchodzimy na taki próg, gdzie jednak Trzeba oddzielić przyjemność od potrzeby, czyli od konieczności zarabiania pieniędzy. Ja miałem taki plan, taką chęć, niestety, no, żeby się jakoś rozwijać. Niestety raczej to nie wyszło, ponieważ te filmy, zresztą o reklamach opowiem w innym odcinku, są bardzo ograniczone. Musiałbym zmienić taktykę całkowicie, nie wiem co robić. Być może lepiej się doinformować, jak to wszystko robić, żeby to wyszło tak, żeby można było na tym zarabiać, żeby można było z tego żyć. Oczywiście to jest taka odległa przyszłość. I to już wymykało się spod kontroli, ponieważ to mi pochłaniało coraz więcej czasu. Godzinki zrobiły się 2 godziny, 3, 4, 5, 6 i samo sprawdzanie tych komentarzy, tych trolli czasem, bo same komentarze jeszcze okej, ale wiecie, że też jest trolling ogromny na YouTubie, zwłaszcza polskim, nie wiem, to być może taka mentalność, nienawiścią ziać do bliźniego, do swojego rodaka, brata, siostry. Więc tutaj samo sprawdzanie tych filmów, tych komentarzy zabiera bardzo dużo czasu. Zbieranie informacji na każdy temat, o którym opowiadałem, zabiera bardzo dużo czasu. To nie jest tak, że to się robi w godzinę. To czasem zajmuje taki film kilka godzin, jadąc na przykład na rozmowę z panem Bogusławem, to jest tylko przykład. Sam dojazd to już jest godzina. W dwie strony to już są 2 godziny. Film czasem, zrobienie tego zajmowało godzinę lub dwie, czy to już są 4 godziny. Zrobienie, wrzucenie tego filmu to jest 5 godzin. Dodatkowo jeszcze w międzyczasie sprawdzać komentarze, weryfikować, sprawdzać to, sprawdzać tamto, szukać informacji na kolejny film. To zajmuje czasem 7 godzin. Czyli cały wolny czas trzeba poświęcać na YouTube'a. Dlatego postanowiłem, że jednak ograniczę tę ilość i się trochę wyluzuję, trochę spowolnię, żeby to miało taki kształt, jaki miało przedtem, jaki miało jeszcze może w zeszłym roku, ponieważ ja tego nie traktuję profesjonalnie. Jeśli ja będę miał zapewnione z tego dochody takie, że będę mógł zrezygnować z pracy i YouTube będzie moim podstawowym środkiem dochodu, wtedy mogę to robić. Wtedy mogę poświęcać 8 godzin dziennie. Ale na płaszczyźnie takiej amatorskiej, hobbystycznej, to raczej godzina, dwie dziennie maksymalnie. I tych filmów myślę, że będzie 3-4. <clears throat> Przepraszam. Na pewno nie będzie ich tyle, ile było wcześniej. Ile było w maju, ponieważ w maju tak sobie założyłem, że będzie to taki intensywny, dosyć intensywny miesiąc. Myślę, że się udało, że wydobyłem wszystko to, co mogłem. Jednak teraz zrobiłem sobie przerwę i myślę, że przystopuję. I są 3 bardzo ważne kwestie. Pierwsza to jest to, że chciałbym robić mniej filmów, ale bardziej profesjonalnych. Dlaczego? Jeśli chodzi o jakość oczywiście, ponieważ wiele z moich filmów są niedopieszczone, są okropne wręcz. Ja to czasem odsłuchuję. Wiecie, to było tak, że ja tak bardzo chcę wam przekazywać te informacje, że czasem gdzieś o 23 przychodząc do domu zmęczonym po ciężkim całym dniu, Ja czytałem to spontanicznie, nagrywałem, czasem tego nie przemyślałem, nie odsłuchałem tego kilka razy, nie dopieściłem tego tak, jak to robią inni, że pielęgnują film kilka godzin, sprawdzają, tutaj przycinają, docinają. Ja to po prostu na żywca wrzucałem, no i wychodziło później to, co wychodziło, że się jąkałem, stękałem i tak dalej, i tak dalej, że te informacje czasem się powtarzałem, że było to naprawdę słabe. Ta jakość była słaba i ja czasem samego siebie słuchać nie mogłem, bo sobie myślałem, kurczę, co za koleś, no gada i gada, jakby chciał już iść spać, powtarza się, jąka i tak dalej, i tak dalej. I to też było takie paliwo dla trolli, ponieważ trolle to lubią, prawda? Oczywiście ja się trollami nie przejmuję, ale mimo wszystko gdzieś tam mieli rację, w kilku kwestiach mieli rację, ponieważ te filmy naprawdę, jeśli ma się 100 subskrybentów, no góra 1000, można wtedy sobie pozwolić na coś takiego, ale jeśli ma się prawie 30 tysięcy, no a tak na marginesie to bardzo dużo, to jednak już trzeba trochę więcej się poświęcić, trochę więcej przyłożyć energii, takiej cierpliwości, żeby te filmy jednak dopieścić. Na tym poziomie, gdzie tych widzów jest naprawdę dużo, gdzie czasem te filmy ogląda 100 tysięcy ludzi, czasem więcej, no czasem kilkadziesiąt tysięcy, więc jest to naprawdę duża liczba i tutaj na tym poziomie nie mogę już sobie pozwolić na taką amatorszczyznę, chociaż no jest to ciężkie i tak naprawdę jestem amatorem, jednak trzeba trochę dopieścić film, żeby on miał ręce i nogi, żeby po prostu się jakoś przygotować, żeby sobie przygotować materiał i między innymi do tego będę dążył od teraz, żeby te filmy były lepiej przygotowane, oczywiście, żeby były prawdziwe, żeby były szczere, nie żeby mówić wam papkę, bo jeśli na przykład, wiecie, jeśli chcielibyście usłyszeć coś pięknego, to co wy chcecie usłyszeć, to jest wiele takich kanałów, gdzie jest melodia piękna dla waszych uszu i to jest taki miód dla waszych uszu, że tam nigdy was nie zaskoczą czymś, a u mnie tak jest. To przepraszam, że czasem robię jakiś film ni z gruszki, ni z pietruszki, wyskakuję z jakimś tekstem, jak na przykład ostatnio o panu Korwinie Mikke, że to, że tamto. To są moje odczucia i wiem, że jeśli jest 27 tysięcy subskrybentów, to nie jestem w stanie w życiu codziennym, nie jesteście w stanie wszystkich zadowolić. Jeśli ja zrobię film, że lubię kolor czarny, odezwą się zbulwersowani ci, którzy lubią kolor biały. Jeśli ja zrobię film o PiSie, odezwą się fani PO. Jeśli ja zrobię film o tym, odezwą się tamci. Jeśli ja zrobię film o tym, że wolę dzień, odezwą się ci, którzy wolą noc. Więc nie jestem w stanie zaspokoić wymagań widzów wszystkich. Ale ważne jest to, że wiecie, nie możecie się pozbywać subskrypcji na przykład dlatego, że ja zrobię jeden film nie po waszej myśli. To jest bardzo dziecinne, to jest bardzo infantylne i myślę, że to jest zły pomysł, ponieważ Liczy się całokształt, to co ja wam przekazuję. A ja jestem tutaj dla was. Ja ostatnio miałem taki epizodzik, do kogoś napisałem, do kogoś, kto ma bardzo dużo subskrypcji, żeby po prostu nagłośnić pewną sprawę i chciałem się tam wypowiedzieć. Ta osoba okazała się typowym takim gościem, który po prostu robi filmy dla kasy. On tutaj mówi, że w tym i w tym dniu jakby jego grafik się nie zgadza, bo on tutaj ma to i tamto, że to już nie będzie na bieżąco, że to już mu się nie opłaca. Rozumiecie? Nie opłaca. Mi ręce opadły i jestem zbulwersowany tego typu działaniem i to tylko utwierdza mnie w przekonaniu, że jest dużo naciągania na ten temat, na temat różny i widzów naciągania. I mnie to martwi, ponieważ wy jesteście czasem skazani na tych ludzi i oni po prostu was czasem naciągają, oszukują, manipulują. Czyli ja, gdybym sobie zaprzestał działalność na YouTube, byłoby mi szkoda, byłoby mi przykro, ponieważ ja bym was zostawił z tymi ludźmi. Wszystkimi. Oczywiście nie wszyscy, ale są tacy, naprawdę są tacy. Nie będę mówił kto. Czyli tak. Sprawa numer 1, profesjonalizm lepszy, większy, żeby to było bardziej dopieszczone, ponieważ jest nas dużo. Ja też się trochę tym tak przejmuję. Kurczę, no za dużo was jest, naprawdę. Ja, jeśli chcecie, to możecie usuwać subskrypcję, jeśli wam coś się nie podoba, ponieważ ja nie wiem, co ja zrobię, jeśli tych subskrybentów będzie 100 tysięcy. Ja też jestem pełen podziwu dla tych youtuberów, którzy mają tylu, tylko że wiadomo, moja tematyka jest taka, jaka jest. I właśnie, tutaj jest punkt numer 2. Ze względu na taki spokój, wiecie, ja chcę, żeby między nami była harmonia, radość, przyjaźń, miłość. Nie po to jestem, żeby wprowadzać nienawiść. Niestety ten kanał od pewnego czasu stał się taką wylęgarnią, takim gniazdem, takim źródłem nienawiści, ponieważ ja poruszam różne tematy i czasem ludzie to źle interpretują. Ja nie po to robię, żeby wprowadzać nienawiść, nie po to mówię o problemie na przykład z Ukraińcami w Polsce, żeby was nakłaniać do nienawiści do Ukraińców. Jeśli ja mówię na przykład o problemie w stosunkach żydowskich, nie po to, żeby was napuszczać na Żydów. Nie po to. Ja nie mam do nich nienawiści. Ja wręcz przeciwnie, każdego cenię, do każdego mam serce. Sposób, w jaki chciałbym to przekazywać, żeby nie wywoływać takich skrajnych emocji, takiej nienawiści, bo czasem czytając komentarze, te komentarze są przepełnione nienawiścią i ten kanał stał się w pewnym stopniu takim źródłem nienawiści. Ktoś, kto obejrzałby kilka filmów, pomyślałby, że to jest kanał przepełniony nienawiścią, gdzie zieje się nienawiścią do wszystkich innych, do wszystkich wokół. A to nie jest prawdą, ponieważ nie po to jestem, żeby dzielić, a po to, żeby łączyć. Jednak, żeby zapobiegać tego typu działaniom i tego typu komentarzom i temu problemowi, żeby zapobiec, myślę, że dobrym rozwiązaniem będzie takie wyluzowanie jednak, poruszanie tych trudnych tematów w taki sposób, żeby nie wywoływać takich emocji, takich skrajnych emocji przepełnionych nienawiścią, ponieważ ja nie chcę, żeby ktoś obrażał Tych, o których ja się wypowiadam, na przykład jeśli ja mówię o problemie w stosunkach żydowskich, nie chcę, żeby w komentarzach były komentarze przepełnione nienawiścią do całego narodu żydowskiego, żeby w komentarzach była nienawiść do innych użytkowników, żeby w komentarzach była nienawiść do mnie, ponieważ ja nie chcę, żeby na przykład ktoś z moich bliskich czytał te komentarze i pomyślał, że kurczę, oszalałem, zwariowałem, jestem jakimś szurniętym gościem. Nie o to mi chodzi, dlatego myślę, że tutaj będę teraz duży nacisk na to wywierał, żeby jednak ta kultura, ale to wiecie, to jest też spowodowane tym, co ja mówię, w jaki sposób ja to mówię. Jeśli ja się do tego przyłożę i zrobię to bardziej profesjonalnie, że to będzie miało ręce i nogi, to nie dam powodu ludziom, żeby taką nienawiścią ziali. A problem zawsze można przedstawić inaczej, w bardziej taki sposób ludzki, żeby jednak była ta harmonia zachowana i żeby ludzie nie dostawali zawału serca i żeby nie krzyczeli na innych, ponieważ mija się z tym, co ja bym chciał robić. Dlatego myślę, że teraz już tych tematów będzie mniej, na pewno będzie bardziej urozmaicone. Będę poruszał wiele tematów, nie tylko takich ciężkich, politycznych, z tymi ustawami i tak dalej, i tak dalej, bo ja też nie jestem politykiem, ja nie jestem znawcą od polityki, tutaj macie innych fachowców, dlatego możecie sobie ich słuchać. Nie chcę też, żebyście się pewnego dnia zaskoczyli, tak niemiło zaskoczyli, jeśli ja będę robił czasem filmy nie po waszej myśli. No przykładem jest na przykład film o panu Korwinie Miki. Musicie wiedzieć, musicie sobie zdać sprawę, że każdy jest inny, że nie jestem w stanie zadowolić 27 tysięcy czy w przyszłości 100 tysięcy widzów, że każdy zawsze będzie miał inne zdanie na coś. Czyli potraktujcie to jako film inny, który nie zawsze jest po waszej myśli, ale jeśli 100 filmów wam się podobało, jeden wam się nie podoba, to usuwanie subskrypcji tylko po tym jednym filmie jest po prostu nonsensem i jest sprawą dziecinną, jest takie infantylne wręcz. Dlatego musicie sobie zdać sprawę, że ja jestem wyluzowany na wszystko i ja jestem otwarty na wszystko. Jeśli ja na przykład będę chciał powiedzieć o tym, że PiS jest lepszy w tym i w tym od PO, to powiem. Jeśli ja będę chciał powiedzieć to, że ta i ta osoba w moim mniemaniu jest zła, to powiem. Jeśli ja będę chciał powiedzieć, że wybieram się do Stanów Zjednoczonych, to się wybiorę i powiem. Jeśli ja będę chciał jechać do Izraela, też powiem o tym. Także nie lubię też czuć presji, ponieważ od pewnego czasu wytwarza się taka presja, że ja już jestem zaszufladkowany tu i tu i wszystko, co powiem innego, w innej melodii, już jest odbierane jako skandal. Ale to nie jest tak. Musicie też sobie zacząć zdawać sprawę z tego, że ja jestem wolny, że ja będę mówił o tym, o czym będę chciał. Wiadomo, z szacunku do was muszę też jakoś trzymać się tego toru. Nie mogę nagle wyskoczyć, że PO, Tusk są fantastyczni. Oczywiście ja tego nigdy nie powiem. Ale jeśli chodzi o takie sprawy jak na przykład, że chciałbym pojechać do Stanów Zjednoczonych, no to co jest w tym złego? Powiedzcie mi, co ma ustawa 447? To tak jakby powiedzieć, że wszyscy Polacy są pijakami. To mnie razi i boli, ponieważ ja nie jestem pijakiem. I <laughs> jeśli ktoś myśli, że w Polsce się pije, że w Polsce są wszyscy alkoholikami i piją od rana do wieczora, to też nie jest sprawiedliwe. Dlatego nie osądzajcie i nie generalizujcie. Ale o czym mówię i do czego dążę? Do tego, żebyście przygotowali się do tego, że czasem takie filmy być może się pojawią. Dlatego, żeby zaoszczędzić waszych nerwów i waszego rozczarowania, rozgoryczenia, być może dobrym pomysłem będzie po prostu usunięcie subskrypcji, ponieważ 100 filmów wam się będzie podobało, a 101 jednak będzie taką szpilką wbitą. Czyli nie po waszej myśli, chociaż to będą tylko moje prywatne przemyślenia. Dlatego też przemyślcie sobie to i wyciągnijcie wnioski. I zacznijcie traktować ten kanał jako też taki trochę vlog, że ja też czasem chciałbym opowiedzieć o moich spostrzeżeniach, o moich wrażeniach z czegoś, a wy macie inne zdanie. To jest bardzo ważne, moi drodzy. I nie chcę, żeby ten kanał był utożsamiany z nienawiścią, z takim nacjonalizmem. Oczywiście nacjonalizm sam sobie jest fajny, bo jest to miłość do ojczyzny, ale z takim, wiecie, nacjonalizmem, narodowymi takimi przesłankami, czyli narodowiec, nacjonalista. Nie, od tego są inne kanały. Ja taki nie jestem, ja im nawet do pięt nie dorastam i nawet nie chcę, ponieważ ja jestem otwarty na wszystkich. Ale to nie znaczy, że o wszystkim zawsze <laughs> trzeba mówić dobrze, ponieważ na przykład środowiska LGBT ja nigdy dobrze nie powiem, ponieważ są to dla mnie ludzie do leczenia, z psychiką nadającą się do leczenia i to natychmiastowego. Czyli też jakie są tam granice, prawda? Tej takiej otwartości. No i to by było chyba na tyle. Wydaje mi się, że to są bardzo ważne kwestie, czyli kwestia numer 1, profesjonalizm w filmach, mniej tych filmów, chyba że kiedyś w przyszłości przeistoczymy się w profesjonalny kanał, wtedy to będzie moja praca i ja będę miał zagwarantowane z tego dochody, więc wtedy będę mógł robić tych filmów 3 dziennie, po kilka godzin, czy też 10 godzin dziennie spędzać. Ale jeśli to jest moje hobby, jeśli to jest tylko dodatek do życia, to chciałbym, żeby to pozostało dodatkiem. Chciałbym, bo wiecie, no wszyscy ci, którzy dużo tego mają, to są profesjonaliści, oni z tego żyją. I chciałbym też, żeby tak pozostało na dzień dzisiejszy, być może w przyszłości to się zmieni. I też urozmaicenie treści, czyli różne tematy, tematy polonijne, tematy odbiegające od spraw ciężkich. Także myślę, że różnorodność, większy dystans do tych tematów oraz taki lepszy profesjonalizm, czyli <laughs> większy profesjonalizm, czyli żeby po prostu te filmy były lepiej przygotowane, żebym ja się też przygotowywał, żebym ja sobie poczytał, kilka razy poczytał, zebrał jakieś informacje, żeby to miało ręce i nogi, żeby was po prostu zadowolić, żebyście nie słyszeli jakiegoś tam stękania i że ja się jąkam, że tam na przykład o 23 przychodzę zmęczony, ledwo żywy, oczy ledwo patrzą. No a propos oczu, po tym maju naprawdę <laughs> ból oczu miałem codziennie, ponieważ bardzo dużo czasu spędzałem przed komputerem, przed telefonem. To jest naprawdę bardzo męczące. Ja chcę sobie traktować to jako hobby i na razie na tym etapie to pozostanie, ponieważ nie mam zdrowia do tego, żeby zdrowia, czasu i ochoty, żeby spędzać 10 godzin przed YouTube'em.
To jest po prostu za dużo dla mnie. Także myślę, że to są wszystkie informacje, te najważniejsze. Pewnie o wielu zapomniałem, ponieważ nie da się w kilkunastu, w kilkudziesięciu minutach opowiedzieć o wielu kwestiach bardzo ważnych. Myślę, że jeśli coś mi się przypomni, to na pewno o tym powiem, skomentuję. Także życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia już wkrótce. Cześć.